Odpowiedzieć na parę pytań, które już mi tutaj zadano. Która stacja będzie początkową stacją kolei metropolitalnej? Kolej metropolitalna rozpocznie się w Gdańsku Wrzeszczu. Rozpocznie się dla podróżnych w Gdańsku Wrzeszczu. Natomiast formalnie początek kolei metropolitalnej będzie gdzieś tu. Stacja Gdańsk Wrzeszcz pozostanie stacją Polskich Linii Kolejowych i stacją SKM-ki na torach SKM. Natomiast Pomorska Kolej Metropolitalna właśnie gdzieś tu rozpocznie się jako infrastruktura, jako zarządca linii kolejowej. To pierwsze pytanie. Pytanie takie, które padło historyczne. Jak funkcjonowała ta linia? Podobno dowoziła robotników do pracy, do portu. Wtedy jak funkcjonowała. Ta linia nie miała szczęścia. Uruchomiono ją w roku 1914, a już w roku 1918 historia spłatała budowniczym cholernego figla. Co powstało? Polska, proszę Państwa. Polska powstała i wskutek tego na tej linii, tuż zaraz koło Kiełpinka, pojawiła się granica. A zatem mało kto jeździł do pracy przez granicę państwa i podlegał stałym kontrolom. Tak jak mówię, ta linia nigdy nie miała szczęścia. A potem, jak już przyszła Rzesza, to właściwie nikt nigdzie nie jeździł, bo wszyscy byli w obozach, ci, którzy pracowali. I tak funkcjonowała do roku 45, nawet sobie datę napisałem, do 25 marca roku 45. A potem jak ruskie czołgi szły od Gdyni, to Niemcy wprowadzili na wszystkie wiadukty parowozy i wysadzili te wiadukty. Po to, żeby czołgi nie przeszły. Przez taki wał ówczesne czołgi, nawet T-34 numer 102 Rudy chyba by nie przejechał. A rosyjscy saperzy oczywiście nie bawili się w żadne usuwanie skutków tego zawalenia wiaduktów, tylko jeszcze raz podłożyli ładunki wybuchowe i wysadzili to wszystko po raz drugi. No i stan jaki mamy, to za chwilę zobaczymy. Zatem nawierzchnia o dziwo została, Rosjanie nie zdążyli jej zabrać, ale zabrali ją Polacy. Zabrali ją po to, żeby odbudować linię od Sztumu do Malborka, którą jako trofejną Armia Czerwona zabrała. No i tak historia niestety się tej linii skończyła jako linii kolejowej. Potem w latach 50. powstał jakiś tam wojewódzki komitet przy jakimś tam bardzo ważnym sekretarzu do spraw odbudowy. No ale sprawy były ważniejsze niż ta linia i niestety musieliśmy czekać aż na Pomorską Kolej Metropolitalną. Ale jest jedno szczęście. Ja zawsze jak mówię moim uczniom czy studentom, czy jest tu linia kolejowa, to laik powie nie ma, a mój uczeń powie, że jest. Bo linia istnieje tak długo, jak długo są roboty ziemne, jak są budowle ziemne, nasypy i przekopy. Bo to kosztuje 80% pieniędzy. Cała reszta to tylko taki deser, taki krem. I na szczęście na znacznym odcinku Pomorska Kolej Metropolitalna musi tylko ten krem, ten deser tutaj dodać. Oczywiście uwspółcześnić go, ale tylko dodać. No niestety na tamtym drugim odcinku, gdzie idzie druga grupa, tam muszą jak ówcześni budowniczowie zaczynać od zera. No ale oni nie muszą korzystać z łopat i z koni, bo sprzęt jest dzisiaj trochę nowszy. Wchodzimy na nasyp.
Tak, w pełni.
Ja tylko przy okazji powiem, że tu się będzie kończył pierwszy wiadukt WK2 o długości 70 metrów. Jedna tylko jeszcze uwaga do pana Leszka wywodów, że linia nowa PKM-ki będzie linią dwutorową. W związku z tym troszeczkę te korpusy ziemne będą musiały być poszerzone, jak również porośnięte drzewami niestety będą musiały być w części.